piętnaście lat temu pracowałam dla jednej z największych kosmetycznych korporacji. Codziennie wklepywałam najdroższe kremy z silikonami, bo wierzyłam, że to nawilży moją skórę. Czy po piętnastu latach w branży kosmetycznej coś się zmieniło? Tak, ale na gorsze, bo dziś silikony są już wszędzie. W naturalnych kremach, a nawet w tych na noc. Dają Ci złudny efekt gładkości, a w rzeczywistości po prostu Cię oszukują. Z zewnątrz miękka w dotyku, idealna, a pod spodem skóra coraz bardziej cieńsza i coraz bardziej sucha. Bo silikon nie odżywia, on tylko przykrywa. Po latach w tej branży, po podróżach, rozmowach z dermatologami, chemikami i kobietami z różnymi typami skóry, zrozumiałam jedno. Skuteczna pielęgnacja to nie sztuczka, to biologia. Dlatego stworzyłam własne formuły i nie tylko dlatego, że lubię kremy, tylko dlatego, że po setkach historii i tysięcy potrzeb skóry wiem, czego naprawdę jej potrzeba. Nie obiecam Ci cudu, ale obiecam Ci pielęgnację, która nie udaje.